Okej, chłopaki, jest tak!
Dobra, włącz, włączyłem nagrywanie.
Heja, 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 heja,
Heja, heja, heja, heja.
heja, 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 heja. My jesteśmy poważny biznesmen. Heja, heja, heja.
Ej, ale ten stabilizator tak nie działa.
To chujowy stabilizator. To wyrzucę tą kamerę. Mona! Wi!
Chica, chica, chica.
Cika, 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 cika. Chłopaki, ja jeszcze nie widziałem, że banan się po pierwszym razem już przewrócił.
Od razu się wywraca?
Chłopaki, tego jeszcze nie widziałem, no.
Co, what's up?
No problem!
Eee.
Ty, to trochę wolno to idzie, co? Można szybciej?
I co, to jest wszystko? Wywrotka!
Idziemy z powrotem!
No dobra, muszę z drugiej strony.
No, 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 no.
Okej, okej, jest. Co?
No, no, no.
كلام بقى ده بقى wait we go in the boat.
By swim. Go by swim.
Ty?
اه.
Nie. No to idziemy.
Ale powiedz, że oni mają umiejętności z klientem się dogadać, co?
Co?
Jeszcze nie mieli klientów, który już na drodze się wywalili.
Idziemy. Pierwsza wywrotka na baranie.
Jest zbyt szczęśliwy.
Będzie miał problemy.
Siedział z tyłu, proszę, nie, w ubraniu jestem.
Nie wiem, po co nas motywował.
Oj, czuję, że, czuję, że nas pociągnął, słuchajcie. No. Ale tutaj